W dzisiejszym odcinku podcastu maturalnego zapraszamy na rozmowę z naszym gościem, doktorem Marcinem Łukaszewskim na temat mandatu parlamentarzysty. Rozmowę poprowadzi Sandra Ględa. Zapraszamy do wysłuchania odcinka.
Podcast maturalny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Moje pierwsze pytanie do pana brzmi, jakie są wady i zalety mandatu imperatywnego z perspektywy demokracji?
Mandat imperatywny no, współcześnie uznawany jest raczej za, za taką, taki wyjątek od zasady. To znaczy mandat, mandat wolny jest uznawany za taką podstawową formułę reprezentacji suwerena. Więc jeżeli jakie, jakieś państwo zdecydowałoby się, na, państwo demokratyczne oczywiście, żeby sprawa była jasna, na przyjęcie formuły mandatu imperatywnego do parlamentu, no to wiązałoby się to z szeregiem, szeregiem konsekwencji. Do takich podstawowych zalet taki, taki, takiego rozwiązania należy bez wątpienia poczucie sprawczości, jeżeli chodzi o obywateli. Obywatele czują bardzo silną więź z, z wybranym posłem, dzięki temu, że w każdej chwili mogą go odwołać. I to jest chyba zasadnicza wada albo i zaleta. No i to oczywiście z perspektywy obywatelskiej powiedzielibyśmy chyba, że jest to, że jest to zaleta. Natomiast tu od razu trzeba wyjaśnić, dlaczego, skoro jest to zaleta, to, to takiego mandatu nie mamy. Dlaczego mimo wszystko uznajemy, że mandat wolny jest tym lepszym rozwiązaniem i, i, i on jest stosowany jako formuła powszechna. Wynika to z prostego założenia, że jeżeli parlamentarzyści zdają sobie sprawę z tego, że podczas piastowania swojego mandatu podejmują również decyzje kontrowersyjne, niepopularne, ale konieczne z punktu widzenia jakiegoś dalekosiężnego celu, to jest podniesienie podatków, a podatków raczej zbyt dużych nikt nie lubi płacić, jakieś ograniczenie, ograniczenie praw, nawet jeżeli takowe, no, no właśnie, ograniczenie jakichś praw, to obywatele, gdyby mieli możliwość skorzystania z instrumentów przewidzianych dla mandatu imperatywnego, no prawdopodobnie takiego posła z miejsca chcieliby usunąć. I to, był, to jest podstawowa zaleta mandatu wolnego z punktu widzenia no, stabilności systemu. No ale właśnie, to jest jakiś wybór. Mamy, mamy plusy i minusy jednego i drugiego rozwiązania i teraz z perspektywy tego, Czyj interes powinien tutaj być w szczególności chroniony, uznamy to albo za, za zaletę, albo za wadę takiego systemu. Więc myślę, że z punktu widzenia obywateli mandat imperatywny to bez wątpienia to poczucie sprawczości, możliwość odwołania posła za te złe decyzje. No i tutaj, żeby sprawa była jasna, no mówimy nie tylko o, o tych decyzjach kontrowersyjnych, ale też i jakimś zachowaniu, które nie licuje z jego godnością. To znaczy w sytuacji, kiedy obiecywał nam na przykładowo, że przez pierwszy rok złoży czy doprowadzi do złożenia takich, a nie innych projektów ustaw wraz ze, ze swoimi kolegami, a takiego projektu nie ma, no to my mamy, mielibyśmy możliwość go odwołania. A skoro jest to mandat wolny, no to takiego, takiej możliwości nie mamy. Więc oczywiście mówię o tych kontrowersyjnych zachowaniach niepopularnych, ale mówię też oczywiście tutaj należy mieć na, na względzie te decyzje, które są po prostu, czy zachowania, których, które uznajemy za, za złe.
Dobrze, to wiemy, że w Polsce, jeśli chodzi o politykę, nasze poglądy są różne i moje pytanie następne jest, czy wprowadzenie tego mandatu imperatywnego to było, to byłoby dobre rozwiązanie dla nas jako społeczeństwa.
No jest, jest to trudne, trudne pytanie. Na pewno spowodował, tak podejrzewam, spowodowałoby to chyba jednak trochę większe zainteresowanie polityką w tym względzie, że, że obywatele, czując, że mają to narzędzie w swoich rękach, no pewnie bardziej angażowali się, angażowaliby się w politykę, interesując się tym, co, co dany poseł wybrany z, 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 z ich okręgu robi albo czego nie robi i dlaczego powinno się go odwołać. Więc no to jest jakiś, jakiś, jakiś pozytyw, ale myślę, że mimo wszystko pozytywy mandatu, mandatu wolnego, które pozwalają na to, żeby ten poseł no, mógł cieszyć się mm, swobodą podejmowania decyzji przez kolejne lat, przez kolejne cztery lata, przeważa nad argumentami za wprowadzeniem mandatu imperatywnego.
To czy według pana doktora za kilka lat możemy spodziewać się zmian?
Jeżeli chodzi o ten aspekt, myślę, że nie. Myślę, że jedyne, jedyna formuła, w której, którą mógłbym sobie wyobrazić w Polsce, która jakoś nawiązywałaby do rozwiązań mandatu imperatywnego, to ewentualnie możliwość tak zwanego odwołania posła. W niektórych państwach na świecie takie rozwiązanie istnieje. Takim najnowszym chyba spośród wszystkich państw europejskich rozwiązaniem, które przychodzi mi do głowy, to, to Wielka Brytania, gdzie taka możliwość istnieje i, i rzeczywiście rzadko, bo rzadko, ale takie inicjatywy powstają. Więc jeżeli miał, miałby zaistnieć jakiś element tego mandatu imperatywnego, no to, to myślę, że ewentualnie ten, ten jeden.
Wspomniał pan doktor o tutaj międzynarodowych um, mandatach. To czy w innych krajach obowiązuje również zakaz łączenia swojego stanowiska z tym mandatem?
Generalnie państwa przyjmują jedną z trzech formuł, to znaczy formuła, nazwałbym ją brytyjską, to znaczy taka, która nakazuje członkom gabinetu, ministrom, posiadanie mandatu parlamentarzysty. W przypadku Wielkiej Brytanii jest to co do zasady mandat członka Izby Gmin, rzadziej członka Izby Lordów. Wychodzi się z założenia, że jeżeli dana osoba piastuje funkcje publiczne, przynajmniej współcześnie tak się uważa, to powinna mieć za sobą jakieś poparcie społeczne. Stąd powiedziałem o tym, że mówimy głównie o, o Izbie Gmin, a nie o Izbie Lordów. I to jest pierwsze rozwiązanie. Rozwiązaniem drugim jest rozwiązanie, bym powiedział, dokładnie odwrotne, czyli rozwiązanie francuskie, które to polega na tym, aby ministrowie nie mogli zasiadać w, w ławach parlamentarnych. Wychodzi się bowiem z założenia, że władza wykonawcza, czyli rząd, Rada Ministrów i parlament to dwie osobne władze, które nie powinny się możliwie stykać niemalże, niemalże w żaden, w żaden, w żadnym stopniu. No i wreszcie rozwiązanie pośrednie, które obowiązuje w Polsce, w którym to nie ma ani zakazu, ani nakazu, stąd jest tutaj pełna, pełna dowolność. Można być posłem i być ministrem, można być tylko ministrem. I, i to rozwiązanie, no chyba, jeśli miałbym wskazać swoją preferencję, to jest to rozwiązanie chyba najbardziej yy, uczciwe. Widzę w nim takie, takie zalety, że, że premier, który powołuje członków rządu, nie musi sprawdzać, czy należą oni do, do parlamentu, czy, czy, czy są parlamentarzystami, czy też, czy też nie. Jak to może zdarzyć się w Wielkiej Brytanii, kiedy no, trzeba poszukiwać tych, tych ministrów spośród, spośród członków parlamentu, czy też odwrotnie w przypadku Francji trzeba ich poszukiwać spoza parlamentu, bo parlamentarzyści mają już i tyle tak dużo zadań w parlamencie, że, że nie mogą jeszcze podjąć funkcji ministerialnych. Więc myślę, że to rozwiązanie, no nazwałbym je bardzo liberalnym, czyli nie, narzuc- nie, nie narzucającym z góry ani nakazu, ani zakazu, jest rozwiązaniem, no, myślę, że bardzo optymalnym.
Dobrze, dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Podcast maturalny.